Zobaczcie to.
Wielokrotnie proponowano mi, czy sugerowano, czy rozpytywano mnie, czy jestem gotowy przeprowadzić zamach stanu, bo do tego to się sprowadza.
Nazwiska, panie marszałku, to jest poważna sprawa.
Przyjdzie czas, że i o tym będziemy rozmawiać. Natomiast nie, zamachu stanu ze mną się nie zrobi. Ja to nazywam zamachem stanu, mając na myśli sytuację, w której prezydent został wybrany, a ja mówię, no nie podoba mi się ten prezydent, to może ja go nie zaprzysięgnę, pobędę sobie prezydentem, bo przecież takie były koncepcje, no przecież pan to czytał, tak?
Tak grubej historii.
Hołownia nie będzie miał wyjścia, słyszałem, zrobi przerwę
Zrobi przerwę.
Zgromadzenie Narodowe może zawiesić swoje postępowanie i wtedy kończy się kadencja prezydenta Dudy, a urząd prezydenta będzie sprawował pan marszałek Hołownia.
i wtedy jakby zostanie mu to podane na tacy, wtedy mu się wjedzie z tymi ustawami, on je szybko podpisze, a później zrobi wybory. I ja im tym, którzy do mnie przychodzili z tym, mówię, a wiecie, politycy, prawnicy, różni ludzie, którzy byli, ja to rozumiem, sfrustrowani wynikiem wyborów prezydenckich.
Ale kto do pana przychodził? To jest kluczowe.
Jak ja to słyszę, to dostaję furii.
Ale z tego powodu, że wygrał nie ten kandydat, który mi się podobał, nie wynika, że można państwo zawiesić.